W tym filmie, widzowie, tepałem się do oszustów z czatów na serwerze anarchii kropka G G. Jak mi poszło? Powiem tylko tyle. Spodziewałem się czegoś lepszego, ale też nie można powiedzieć, że parę fajnych akcji wyszło. czterysta łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał i w komentarzu napiszcie swój nick z Minecrafta, bo zrobiłem losowanie na full anarchicznego seta. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. A przed filmem chciałem was zaprosić, widzowie, nie na boksa, chociaż na boksa y, też, ale na kit P V P. Aktualnie są beta testy nowego y, trybu na moim serwerze bank m c kropka p l. Polega to na tym, że dostajecie losowe kity, bijecie się na dole z wszystkimi y, ludźmi, za każdego killa dostajecie jeden token, który możecie sobie sprzedać na slash sklep u tego villagera fajnego e, i dostajecie za to pieniądze. Za te pieniądze ulepszacie sobie te właśnie kity, które dostajecie u tego N P C. To jest troszeczkę drogie, więc pamiętajcie o tym, no ale równie dobrze te tokeny możecie zdobywać poprzez kopanie na serwerze, bo tamtą mapę można kopać. U tych villagerów możecie wszystko sprzedawać, czy na przykład właśnie kupować jakieś potki i wiele, wiele innych. Naprawdę, ciężko jest to opisać w takim y, wstępie, więc musicie sami wbić i przetestować. A w tym tygodniu już będzie oficjalna edycja tego trybu. Wbijaj na bank m c kropka p l. No witam, widzowie, serdecznie, jesteście na Anarchii G G. Dawno mi na tym serwerze nie było, a jesteśmy na trybie Lifestyle. I zapytacie się pewnie dlaczego. No, jeden powód jest taki, że Dexy wstawił odcinek ostatnio właśnie z tego trybu i bardzo dużo ludzi gra. Na przykład teraz jest godzina trzynasta, jak to nagrywam, i jest no pięćset osób tutaj na trybie, więc kurczę, zawsze y, spoko. No i też, widzowie, po prostu ja lubię taki tryb, no bo mogę się potepać do ludzi, mogę kogoś zabić, albo y, większe prawdopodobieństwo jest po prostu na to, że pod, te, podczas tego teleportu ja y, zginę, więc plan jest prosty, robimy y, kile, tepamy się do oszustów z czatu, no i miejmy nadzieję, że uda nam się coś zarobić. Mój ekwipunek aktualnie wygląda tak, że mam całego zwykłego seta anarchicznego poziomu pierwszego, mieczyk y, też poziomu pierwszego z otruciem i z enchantem na dodatkowe obrażenia dwadzieścia pięć procent, więc całkiem sporo i wydaje mi się, że no co, no będzie po prostu mocno. Niestety nie mam żadnej elitry, więc będę miał problemy z jakąś ucieczką, no ale mam nadzieję, że uciekać nie będę musiał i mam nadzieję, że kurczę nie zginę. Anarchiczny kill-off na pewno jest przygotowany na wszelki y, wypadek. No i kurczę, no co, nie ma chyba co przedłużać. A, no zostawcie se lajka i suba, nie? No bo coś tutaj wylosujemy seta na przykład anarchicznego y, tego całego. Mogę to zrobić, nie ma z tym najmniejszego problemu, więc zostaw tego lajka. E, najważniejszą rzeczą w tepaniu do oszustów z czatu jest jedna rzecz, po prostu trzeba e, wybrać mądry po prostu e, nick osoby. Taki nick, gdzie będzie raczej wiadomo, że to nie będzie jakiś wykokszony gościu, no bo jeśli miałem się tepnąć do jakiegoś typa, który będzie z trzema kolegami i z anasetami dwójki, no to ja sobie nie poradzę. A chciałem tak, że nie wiem, jakoś jeden na jeden, coś w tym stylu, to byłoby na pewno e, fajne. W razie W mam jedną potkę na stręża, więc będzie trzeba e, sobie ją wypić, ale przypuśćmy, no tepniemy się do pierwszej osoby i zobaczmy, do e, kogo tutaj e, można. Maci Colok trzydzieści dwa, no nick brzmi, jakby tak coś tam ogarniał, ale nie do końca. No mam nadzieję, że sobie poradzę i że e, nie zginę głupio. Kurczę, bo szkoda byłoby mi tego seta po prostu. No i zostałem Zaakceptowany szybciej niż mogło mi się to wydawać. Water bucket w razie W. No i co? Y, ja sobie tutaj wyleję i co to się dzieje? Od razu mi tutaj lognęli? Nie, są, są, jest ziomal, jest ziomal i on ma tego, on miał zwierzaczka, ale zginął i go zabiłem po prostu. Ej, o co tu chodziło? On miał y, tego pecika y, discordowego, bo są pety dodane na serwerze, tylko nie wiem, jak to za bardzo działa. Czy jeśli ja zabiłem ziomka z petem, to ja tego peta dostałem i ja będę mógł go użyć, czy raczej, raczej y, nie, ukośnik pety, nie mogę tego podczas walki zrobić. I powiem wam, widzowie, że to był najdziwniejszy teleport, jaki się tepnąłem. W ogóle o co tutaj chodzi? Ani trapa, ani nic. Nie wiem dlaczego w sumie. Jego kolega się wylogował podczas, w sensie wylogował się tutaj, więc pewnie się będzie logował czy coś i fajnie byłoby jego też zaatakować. Tylko ciekawi mnie ta komenda slash pety, jak to działa. Nie mam żadnego peta. Okej, czyli jak się zabije ziomka, to się tego peta jego y, chyba y, nie zdobywa żadnego. Ale widzę, że jest ziomal, jest ziomal. Zalogował się chyba jednak. No i się wylogował, kurde, szkoda. Perłę tylko zmarnowałem na coś takiego. Więc otepamy do jakiegoś kolejnego zioma. Y, Kuba jeden dwa trzy D D D D trzy trzy. No to jest też taki nick raczej y, gościa, który no y, nie ma co y, też tak rzucać od razu, ale wydaje mi się, że będzie miał dość średnią bazę, chyba że to jest właśnie taki bait na takiego nubka. Zaakceptował mnie dość szybko, więc na pewno ma bazę jakąś. Wiaderko wody biorę od razu. Sobie wylewam ją i nie mogę tutaj zrzucić, ale zobaczcie to, jak fajnie zagrałem, nie? Bardzo moim zdaniem spoko zagrałem. Raczej to jest takie normalne zagranie, że wylałem sobie wodę, przez co ja nie mogłem spaść na dół. No i ten ziomal się y, buduje do góry. Dobra, wiecie co? Rzucam perłę i od razu go atakujemy i zobaczymy, czy będzie kill. Będzie, będzie, już pewnie zginął. Ej, on ma perłę w ogóle, ej stary, dobra. Szczerze, wydaje mi się, że najdroższą rzeczą z tego y, w ogóle y, całej bitki to może być ta perła, nie? Ja mam jeszcze trójząb, więc raczej, raczej mi nie ucieknie, chyba, bo ten na ten trójząb jest jakiś cooldown. Ale w takiej wodzie to będzie naprawdę długo trwało. Kurde, nie chcę pić potki na niego, bo to nie ma żadnego sensu tak naprawdę, no bo on ma zwykłego diamentowego seta cztery trzy, który tutaj no, na anarchii jest y, nic nie warty tak naprawdę, nie? Nie wiem, czy można mieć player health indicatora, bo y, w sensie, wiecie, serduszka nad głową. Na pewno by mi to troszeczkę y, ułatwiło sprawę. Wiedziałbym, czy mogę, czy, czy dużo mu bije, czy mało. Ej, dobra, on mnie jeszcze lognie, nie? Jezu, to tak sensu nie ma coś takiego. Latanie za nim. Dobra, piję tego stręża, bo naprawdę szkoda mi, szkoda mi czasu. Tylko i wyłącznie czasu mi szkoda. Nie wiem też, po co on ucieka, no bo y, raczej sobie zdaję y, sprawę z tego, że szans nie ma żadnych tutaj. Tutaj y, sojusz nagle pokazuje, więc raczej już y, <laughs> ogarnął, że zginie, na pewno zginie i teraz no po prostu może zaryzykować sojuszem albo zaatakować mnie, okej, sprytnie. No to jest żart, ja za nim pięć minut już latam, nie? Naprawdę, się tak nie opłaca. Za tego zioma jedyne co dostanę to jakieś serduszko, które jest warte, nie wiem, z trzydzieści dolarków, czy tam z pięćset. Ogólnie bym mu te itemki oddał, ale tak tutaj mnie gonił, tyle uciekał, że no niestety, y, ginie sobie i miał itemy. Jakie miał itemy ogólnie? Piątkę, zwykłą, secik, prot trzy, naprawdę, tak długo to trwało, że aż jestem sam w szoku, że tyle uciekałem. Jeszcze oddam, zapytał się, czy oddam mu itemki. No niestety, nie, nie oddam, nie? Nie chce mi się, ja pierdzielę. Ale dobra, mamy serce i w ogóle będę musiał zrobić jakieś podsumowanie tych serduszek, ile to jest warte, bo no szukam jakiegoś pomysłu na zarobek, jak się tutaj fajnie wzbogacić, no bo jednak fajnie byłoby zdobyć tego anarchicznego seta poziomu drugiego, nie? No bo ten jest po prostu prot pięć, a tamten chyba prot sześć, czy coś w tym stylu. I tam jedna część kosztuje jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy tak naprawdę, no to całkiem yy, sporo, no nie można mówić, że nie. Dobra, zaakceptowany przez kolejną osobę, Madajda dwa jeden jeden i zobaczmy, cóż tutaj będzie. Widzę, że yy, on tutaj jakoś dziwnie zagrał, ale mam wodę, mam wodę, mogę sobie normalnie chyba stąd wypłynąć. Siekierę, siekiera jest, dobra. Hitnąłem kogoś, jakiegoś jego koleżkę, więc raczej, raczej problemu nie będzie. No i są dwie, dwa kile tak naprawdę za darmo, mam wrażenie. Tamten się wysypał, tak, dobra, ten padł. No i tego też tak naprawdę od razu sobie zabijemy. Nie, tu są w ogóle trzy osoby, ale tego Madajdę chyba wolę, bo on ma seta diamentowego. No i tutaj ziomal ma trójząb w ogóle i na trójzębie ucieka. Więc zobaczmy, czy uda mi się go kilnąć. Yy, no i co? Uda mi się go kilnąć, a ma trójząb, więc kurczę, fajnie byłoby ten trójząb przytulić. Wiem, że on raczej zbyt dużo yy, warty to ten trójząb nie jest i no zdaję sobie z tego sprawę, ale yy, mam nadzieję, że o, na przykład ten gościu nawet go za dobrze nie umie używać, bo go zmisował. No i zobaczmy, czy uda nam się, udało nam się go też killnąć, więc fajnie. I gdzie jest trójząb? Gdzie jest y, trójząb, który y, dostaliśmy? Ej, dobra, on miał seta cztery trzy, który raczej nic warty nie jest, ale no trójząb sobie zostawię, bo będzie można zawsze to sprzedać za jakieś pieniądze. No i tak naprawdę trzy bardzo, ależ to bardzo szybkie kille nam wpadły. Szczerze, kurde, myślałem, że będzie trudniej, ale też pewnie mam po prostu jakiegoś farta do y, osób, do których się tepam. Bo zdaję sobie sprawę z tego, że jakbym się tepnął do jakiegoś ziomka, który, nie wiem, kurczę, w endzie trapuje, w, w netherze trapuje czy coś, no to już tak łatwo by nie było, ale no są trzy bardzo, ależ to bardzo szybkie fragi i szczerze mam wrażenie, że miałem, kurczę, nie wiem, więcej killi? siedemdziesiąt siedem zabójstw na moim koncie. Z tego, co obserwuję rynek, to taki trójząb, który zdobyłem, no to nie wiem, za y, dwa tysiące mogę sobie chyba y, go sprzedać, więc sobie wystawimy. Fajnie byłoby y, za y, dwójkę go dostać, znaczy, no dwa tysiące dostać za niego. No i dodatkowe serca tam po siedemset dolarów nawet chodzą, więc kurczę, y, mając siedemnaście, osiemnaście tak naprawdę serc, no to jakaś tam kaska y, to jest, więc naprawdę y, fajnie. I chciałbym zobaczyć, ile kosztuje mieczyk. Po prostu właśnie mieczyk taki jakiś fajny. Tu są jakieś smocze, które są w ogóle kozakiem, bo one rzucają perłę, więc no na to nas na pewno nie będzie stać. Ale ja bym chciał zwykły anarchiczny mieczyk. Nie wiem, czy jest anarchiczny miecz poziomu drugiego. Widzę, że są same miecze anarchiczne poziomu y, pierwszego, więc szczerze nie wiem. Set anarchiczny dwójeczka jest, ale czy mieczyk jest anarchiczny dwójka? Wydaje mi się, że mogłoby go y, nie być. A jak jest, to możecie mi y, powiedzieć w sumie, no bo sam nie mam zielonego pojęcia. I cały czas te ziomki, co ich zabiłem, piszą, żebym oddał im te itemy i przepraszają i że nie będą robić już trapów. No niestety, niestety. Za późno, panowie. Dobra, mamy gościa o niku Straczka jeden dwa trzy cztery, więc to akurat jest na sto procent jeszcze większy Steve, jaki do jakiś tepałem, więc no do niego też się tepiemy, bo na pewno będzie e, darmowym killem. No i pije od razu stręża, nie będę tutaj jakkolwiek oszczędzał tego. No i zaakceptował. O to chodzi, oczywiście woda e, w ruch od razu i... I widzę, że kurde, ja pierdzielę, przestraszyłem się sam po prostu i zeskoczyłem i od razu łoterka sobie zrobiłem.
I szczerze powiedziawszy, to było najdziwniejsze zagranie, chociaż tutaj ziomal sam zeskoczył i co? On po prostu zeskoczył oddać mi killa w tym momencie. Bardzo miło z jego strony. E, mamy dodatkowe e, serduszko i kobłebika miał jakiegoś, więc chyba, chyba, chyba niekoniecznie, niekoniecznie. Teraz jakiś ziomal o niku Bedwars, więc no jest naprawdę y, ciekawie i widzę, że są problemy chyba. Widzę, że y, mogą być problemy. On mnie hitnął? Nie, nie hitnął mnie, ale rozkopię chociaż tego kobła. Nie, no nie mogę tego rozkopać w ogóle, nie? To jest tragedia, chyba że... Nie, dobra, i tak wpadłem. I tak wpadłem w jakiegoś dziwnego trapa z y, tabliczkami, nie? Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, jakieś wagoniki zbugowane w ogóle? To jest w ogóle y, dozwolone? Nie mam żadnego pojęcia. Raczej, raczej wątpię, ale chyba to nie przeszkadza po prostu y, mi, żeby y, stąd wyjść i go y, zabić, nie? Więc raczej, kurczę, y, kill kolejny będzie. No, diamentowego seta, no to tak naprawdę ciężko jest nie zabić. Jedyne, co sobie liczę na niego, no to właśnie jakieś refy, może dodatkowe serce, ale powiem wam, widzowie, że w ogóle rzadko spotykam kogoś z anarchicznym setem, nie? Nie wiem, czy to jest właśnie taka y, zła godzina grania, czy coś, ale ej, dobra, ale szczerze, ten trap wydaje się zbyt O P, z tego się nie da wyjść. Ten wagonik to nie wiem, jakim cudem w ogóle wyszedłem. Jeśli on byłby jakiś ogarnięty, rzucałby te stalagmity, czy co tam było, no to bym sobie zginął od razu. Ale napisał pozdro i ty, więc jest dobrze, jest dobrze, na spokojnie. Jeszcze jeden, jeszcze jedna osoba by się przydała tutaj po prostu do zabicia, żebyśmy mieli osiemdziesiąt y, zabójstw równo. No i co, jest tam jakieś ciekawe nowe niki, czy raczej nie? Jest jakiś Kona Pro jeden, więc lecimy do niego, Kona Pro jeden i mam nadzieję, że mnie szybko zaakceptuje, że ja mógł jeszcze skorzystać z tego stręża, którego mam przez minutkę. No i oczywiście, że zaakceptował, no coś pięknego, coś pięknego. I widzę, że zaakceptował mnie w jakimś dziwnym miejscu. Sobie spadliśmy, a gdzie on jest? A, on jest tutaj. Hello, hello. Raczej szansa jest bardzo mała na to, żebym y, do niego y, pobiegł. O, wygląda, jakby uciekł sobie po prostu od razu. Aj, aj, szkoda, szkoda. Teraz zaakceptował mnie jakiś inny gościu, ale akurat tutaj mam pewność, że zginę, nie? Mam wrażenie, że on ma bardzo dobrego trapa, a jednak może y, nie do końca, albo jednak do końca, nie? No tutaj jednak, jednak, jednak uciek, jednak zginę, mam wrażenie, no. No i niestety, niestety, tak czułem właśnie pechowo, bo kurczę, nie wiem, nie wiem, jakoś właśnie to są te motywy, który, za którymi nie przepadam właśnie na tych trybach lifestyle czy coś, no bo tak naprawdę to jest walka do tych stalagmitów i nic więcej, nikt nie robi niczego bardziej kreatywnego na e, zabicie przeciwnika, no nie wiem, nie wiem, właśnie kurczę, zagrałbym chętnie na jakimś lifestyle'u, gdzie wszystko byłoby poblokowane, chociaż nie wiem, dobra, wiecie co, musimy jakoś jeszcze tutaj ogarnąć te itemki, bo na razie jest yy, krucho. Ja zrobiłem giveawaya przed chwilą na seta anarchicznego, a okazało się, że nawet nie mam drugiego seta anarchicznego, więc będę musiał jakoś zarobić y, na to y, pomiędzy odcinkami, ale sobie na pewno wystawię te y, dodatkowe y, serduszka wszystkie, no i powinno być tak naprawdę y, w porządku. Ja, widzowie, dziękuję za oglądanie tego filmu, widzimy się jutro o piętnastej, bo robimy daily i napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Anarchii z Lifestyle'a, czy mam tutaj pograć na poważnie, czy raczej kurczę tylko box P V P. Wbijajcie na bank m c kropka p l.